W dzisiejszym odcinku będziemy mogli się powiększać i zmniejszać. Mamy taką wysokość, mogę się tak powiększyć. Mogę być taki i mogę być aż taki nawet, taki jak mysz. Da, oczywiście dajcie suba, lajka. No i my lecimy. Jestem tak malutki, że normalnie... Czy m- mogę normalnie... Jestem taki. To jest, to jest blue, a ja jestem taki normalnie. Jestem rozmiar, jestem rozmiarze jego nogi. Normal rozmiar jest tutaj. No i my się zmienimy w normalnego człowieka. Weźmiemy sobie morfa na przykład blue. Idziemy jako blue. W ogóle wysoko skaczę. I muszę się zmieścić tak, żeby przejść przez tą malutką dziurkę. Zmieszczam się i idę sobie jak mysz. Dobra, ja idę dalej. I tu widzę jakąś wielką mysz. W poprzednim odcinku, był, w poprzednim odcinku była taka. Normalnie taka, która mnie godziła, muszę zrobić dziewięć kawałków sera. Proszę, nie zabijaj mnie. Dobra, muszę jako mini. Szybko biegam i przez małą dziurkę. Dobra, ja szybko tutaj będę robić takiego speedruna. I cześć, zabawny fakt, kiedy stanie się większy, możesz skakać znacznie wyżej. To ja nie muszę tak, tylko mogę tak i tak. Ło! Mogę tak i... Dobra, nic nie dotknąłem, ale mogę się powiększyć i zrobić... A nie, bo tutaj też jest czerwony laser. Przemyśleli. Dobra, ja idę sobie dalej. I lecimy. To jest łatwe. Stajmy się trochę więksi. O tacy. Aha, dobra. No to X D. O tacy. Dobra. Idzie, idziemy. Dobra. Pośnij, aby... Pośnij. Czemu ja tak źle czytam? Rośnij, aby skakać wyżej. Lecimy i BOM! Lecimy! Nie! Czemu ja? Dobra. A jestem teraz mały. I cyk, i cyk. Dobra. Muszę, muszę znów być duży. Leci, idziemy do przodu. Dobra, wezmę sobie małego. A nie, bo ja mogę. Dobra. Dobra. I co będzie? Czerwone czy żółte? Nie wiem. Chyba czerwone. Teraz zielone. Czerwone. I zielone. Tak, za pierwszym razem!
Oh my God!
Dobra, jesteśmy dobrzy. Mamy mi-, pi-, pięćset I Q play. Dobra, idziemy przez te malutkie wenty. Fu, tu jest jakaś obślizgła zielona woda. To są chyba żygi. Fu! W ogóle zauważyłem, że jak umierze-, um-, umieramy, to nie tracimy skina. Dobra, ja przeszłem przez te kanały, gdzie są żygi. Ja sobie... A nie, nie. Aha. Dobra. Bądź mądry. Jestem mądry, bo mogę, będzie, mogę sobie być duży i patrz. A ten malutki sobie tak przechodzi tutaj, a ja sobie tak przechodzę. Dobra, lecę dalej. Tutaj też sobie powiększymy gdzieś tutaj. Lecimy, parkura lecimy. Cyk. Dobra. I jakieś kolejne obby. To jest w sumie łatwe. Lecimy dalej. Przechodzimy dalej. Parkurów jest w sumie niedużo. Idziemy dalej, żeby być lepsi. I tu są jakieś lasery, a ja oczywiście mogę się zwiększyć i przejść je tak. W ogóle trochę, tro, tracę H P, ale bardzo mało. O nie, szachownicy. Szachownicy nie lubię. Dobra, lecę dalej. I mamy coś takiego. Schody, które znikają. No to ja sobie lecę tak. No ja sobie idę tak i widz-, no i sobie będę tak iść. Przeszłem dalej. I są kolejne schody, też które znikają. Dalej ciągną się i jest tutaj koniec. Dobra, i kolejna zjeżdżalnia jakaś powiększy się tutaj. I ui, o matko! Nie! Przeszłem. O, zielona pokazuje. Czerwone? Tak, czerwone. Dziękuję. Dobra, lecimy. O nie! Tu trzeba się zmniejszyć. Dobra, ja idę dalej. A nie, bo się znów mamy zmniejszyć. Dobra, ja przeszłem dalej. I sobie robię skróty wielkie. Dobra, i tutaj są jakieś schody. Idę sobie dalej. Tutaj są kolejne jakieś proste obby. Ja tam jestem dobry. Dawajcie mi jakiś hardcore. Dobra, idę dalej. Ja jestem. No i po prostu obby. Czemu ja zginąłem, a ja po pro-, bo ja muszę, muszę być malutki. Dobra, tu Spidermana robię. Nie, czemu?
Trzeci raz umarłem, fajnie. No czemu nienawidzę? Nie, ta gra jest zepsuta. Patrzcie. No i, no i jakoś teraz mi zaliczyło. Idziemy do dużego, do gęby potwora. Musimy się trochę powiększyć. Ała, zginąłem. Dobra, tu jest jego, to nie powiem co. To jest w ogóle Shrek. No nie Shrek, ale rekin. Lecimy sobie prosto. Dobra, zwiększam się, bo widzę, że on też się musi zwiększyć. Spadłem. Nie, Squid Game. Dobra, czerw-, zielone, zielone, sie-, ła! Dobra, dobra, zielone, czerwone. Idź do przodu. Yy, nie! A, bo my musimy się zwiększyć. Nie. Ja sobie teraz mogę przeskoczyć i dalej. Ja muszę krowę unikać, ale ten koń zrobił kupy. Ale kupy narobił. Dobra. Siema, farmerze. Dobra, ja, ja tam świnki nie chcę wam narobić kłopotów. Ja sobie idę dalej robić. Ja sobie idę robić. I mamy cz-, kolejnego, czyli połkta. Dobra, proste obi. Dobra, proste obi. No i dalej my przechodzimy. Omijać rasery. No i, i mamy matematykę. Ja, ja to b-, najbardziej lubię. jeden plus jeden to jest chyba jedenaście. Tak, jedenaście. No i tak, zaliczyło nam. A to by się tak przeszedł przez dwa? Nie umarł. Jakoś mi teraz zaliczyło, dziwne. dziesięć razy dziesięć to jest tysiąc dziesięć. No, zgadłem. zero dodać zero równa się jeden. Nie! Dobra, lecimy. jedenaście, tysiąc sto. Czemu? Dobra, oczywiście dwa, to, to pięćdziesiąt dodać pięćdziesiąt, zero i ostatnie, najważniejsze, równa się jeden, a myślałem, że zero. Dobra, idziemy dalej. O nie, i chłopie jakąś kupę, fu, jakiegoś szczura. Szkibidi toaleta je. No i kucy kapony, papa. I idziemy do jego gęby. Ja nie chcę, ja nie chcę, ale mnie coś wciąga. Mnie coś wciąga do gęby jego. Nie! A! Nie, jestem jakiegoś szczura je. Jakiś tu bacon, nubek sobie siedzi i pła-, i ż-, i marzygi. Nubku, nie bój się! Chodź ze mną, tu uciekniemy. Dobra, jakaś kupa, fu. I burgery, burgery nie są takie złe.
Ale dobra. I znów umarłem, fajnie. Dobra, papa nubku, jak nie chce ze mną iść, to nie. Dobra, idę dalej i chyba byłem w jego żołądku, gdzie robi kupę. Tak, wyszliśmy ze skup, z kupy wielkiej. A, no znów spadłem, w ogóle siedział na kiblu. Dobra, idę dalej, przeskakuję sobie rasely. Kolejne rasery. No i kolejny punkt. Zmniejszamy się. Tutaj jesteśmy zmniejszeni. I tutaj duzi. Dobra, idziemy dalej. Stopniowo, ale my się od razu zmniejszamy do największego rozmiaru. No i my idziemy dalej i robimy wielki ten jump. Wow, oj. Teraz zmniejszamy, do kole- zmniejszamy się do kolejnego poziomu. No i czemu mnie zdradziłaś? Baba mnie zdradziła. Dobra, ja, ja mu uciekam. Gaz, gaz, gaz. Dobra, jestem dalej i przeszliśmy. Jej, tu są jakieś nagrody, jakieś skiny. Jako blue muszę mieć dobre skiny. Muszę, muszę być o, o taki. Teraz wyglądam świetnie. Oczywiście wszystko niebieski. Torcika. Tego i pioseneczkę. Mogę puścić piosenkę na przykład, nie wiem. Turururururu. It's raining tacos. Starodawna, naj, najfajniejsza piosenka i Robloxa. Hi, I'm close up. Dobra, tyle dywukupów. Nie, zmieniłem się w Sonika. Nie, ale to jakiegoś creepy. Nie, ja muszę być Amongusem. Albo najlepiej tym fajnym kotkiem. Ja chcę być kotkiem. Nie, ja chcę być kotkiem. Widzimy się w kolejnym odcinku i no, idę wylądować w koszu. No to teraz będę bezdomnym mieszkać w koszu. Sonic do kosza.